Aniele. Nowy król chce wygonić Heroda.
Nieprawda! On chce tylko uczyć nas miłości.
Zabierze wszystko, i złoto, i pałace, i majątek. Bo sam nic nie ma, a co to za król z biedaka?
Masz rację, ale co tu robić? Już wiem, trzeba go zabić. Ale jak poznać, który to ten Jezus?
Trzeba zabić wszystkie małe dzieci. Wtedy będziesz miał pewność, który to Jezus.
Tak, tak, zaraz wydam rozkazy. Żołnierze moi, wykonać moje rozkazy! No, teraz będę miał pewność, że Jezus zginie.
Coś ty zrobił, Herodzie. Tym strasznym rozkazem zgubiłeś swą duszę. Odwołaj go, póki czas.
Nie odwołuj. Mądry rozkaz. Będziesz wielkim królem w piekle. Ha!
Przyszłem po ciebie, Herodzie, dość twojego królowania.
Wynoś się! Mam jeszcze czas! Teraz będę królował, a ciebie się nie boję.
Ja jestem panem świata, nawet królowie muszą się mnie słuchać. I ty, zły człowieku, też. Szykuj się do drogi.
Nie, weź sobie wszystko! Złoto, pałace i co tylko chcesz. Weź to i spadaj!
Nie! Klękaj, Herodzie, to twój koniec!
Do piekła.